Wchodzą w życie chińskie ograniczenia w eksporcie grafitu. To podstawowy pierwiastek wykorzystywany w bateriach litowo-jonowych, na przykład do samochodów elektrycznych czy w stacjonarnych magazynach, jakie będą nam coraz częściej służyły w domach. Ten grafit i ograniczenia z tym związane dołączy do innych wcześniejszych pierwiastków, takich jak german, gdzie Chiny też ograniczyły jego eksport, co z kolei może się przekładać na produkcję na przykład turbin wiatrowych. Natomiast te ograniczenia nie są jednoznaczne z zakazem. Firmy, które będą go eksportować, muszą uzyskać odpowiednie dokumenty i zgody na to. I jak widać w przypadku galu i germanu, które już wcześniej są objęte takimi restrykcjami, tam te zgody są sukcesywnie wydawane, więc nie mamy rzeczywistych, fizycznych ograniczeń, jakich moglibyśmy się spodziewać. Możliwe, że tak samo będzie z grafitem. Rozmawiałem z członkiem zarządu jednego z największych europejskich producentów samochodów, także elektrycznych, i oni na razie ze spokojem wyczekują tego, co nastąpi, a mianowicie ile firm uzyska takie zgody na eksport grafitu, a i wobec tego ile będzie można produkować baterii litowo-jonowych do samochodów elektrycznych. Natomiast trzeba pamiętać, że Chiny dziś są największym producentem choćby grafitu wykorzystywanego w tych bateriach, ale jego złoża są oczywiście też w innych krajach świata. Więc bardzo możliwe, że efektem ubocznym chińskich restrykcji będzie po prostu rozwój produkcji grafitu, rozwój rafinerii grafitu w innych częściach świata, na czym Chiny ostatecznie mogą stracić. Widzieliśmy już w trzecim kwartale tego roku, że poziom bezpośrednich inwestycji zagranicznych w Chinach spadł po raz pierwszy od dwudziestu pięciu lat, więc widać, że chińska polityka niekoniecznie musi um, oznaczać wzrost produkcji wysoko przetworzonych towarów w tamtym kraju. Może po prostu oznaczać spadek możliwości eksportu tych surowców, jakie, jakich potrzebuje Europa czy Stany Zjednoczone.